Witam Was, moi widzowie, w kolejnym dniu vloga z Polski, z urlopu. O, słońce będzie świecić. Tutaj dzisiaj harmider koło mnie, bo panowie tutaj coś u sąsiada będą robić. Także zablokowali mi wyjazd, ale właśnie poprosiłem ich, żeby odjechali, bo będę wyjeżdżał za niedługo i nie będę mógł bramy otworzyć, ponieważ tu się brama otwiera nie do wewnątrz, tylko na zewnątrz. No. Takie jaja, ale nie o tym. Dzisiaj postanowiłem, że pojadę do Biedronki i poczynię pewne zakupy. <clears throat> Czyli kupię materiały potrzebne do budowy wylewki pod garaż. A więc postaram się dzisiaj kupić, postaram się albo kupię piasek w Bibeku, deski na szalunek, gwoździe, siatkę, czy zbrojenie, siatkę taką oraz folię. To te rzeczy, które będę potrzebował, żeby zbudować tą podstawę pod wylanie betonu. No, ale co muszę zrobić? <clears throat> Muszę tutaj wypakować moje rzeczy, <laughs> bo się nie pomieszczę, ale też nie chcę pouszkadzać motocykla. Czyli muszę z motocyklem wyjechać. A te skrzyneczki zobaczymy, może ich nie będę ruszał, raczej nie będę, tylko je troszkę poukładam do góry, żeby nie przeszkadzały. No. A więc ja zabieram się znowu do roboty. <laughs> No a Was zapraszam do oglądania dalszej części. No a tutaj mianowicie następny problem. Wczoraj ustawiałem tą lampę, widzicie, cały czas się pali. Już jest taka stara, że ten czujnik ruchu, ta szybka już wypadła. No i nie wiem, tam są takie trzy pokrętła na sensor, na czas i na odległość, czy nie wiem dokładnie. I nie reaguje już na nic. No nic, będę musiał... W planie mam ją wymienić, zobaczymy. <laughs> Na razie muszę ją wyłączyć, żeby nie zjadała pieniążków. Powiem tak, że dziwne rzeczy się z tą lampą dzieją. <laughs> Zgasła. Nie wiem, o co chodzi, ale paliła się chyba całą noc. I teraz no cały ranek. No nie wiem, ja odkręciłem w sumie ten czujnik ruchu, opuściłem go na dół i nagle zgasła. No dziwne to jest, ale <clears throat> już z mamą rozmawiałem, także ten halogen idzie do wymiany.
I zmienimy go na LEDa, tak jak jest tam z tyłu. I jeszcze ten z tyłu w sumie muszę ustawić czasowo, bo on troszkę za szybko się wyłącza. No. No ale dobra, dziś nie o tym. Muszę się szykować do Biedronki. Zobaczcie, motocykl już jest ustawiony tutaj. Także poczeka sobie do jutra, bo jutro jadę nim sobie na wyjazd. No, a to też zobaczycie we vlogu pewnie. Powiem tak, szybka zmiana planów. <laughs> Słuchajcie, zadzwonili do mnie z energetyki, że jadą podłączyć prąd, że już zaraz za chwilę będzie licznik. No, wczoraj byłem załatwić, a dzisiaj już sprawa ma być załatwiona. No, w szoku jestem. No, także nie będzie żadnej mrówki na razie, będzie wyjazd znowu na działkę i lecę. Także pan mówi, że zajmie mu 20 minut. Przyjazd 10 minut robota, ja mam 25 minut, także zasuwam. No, czyli lecimy. Właśnie ktoś podjechał. Proszę odjechać, proszę odjechać. Dzień dobry. Dzień dobry. Bo ja się spieszę. <laughs> Strasznie. No właśnie przegoniłem pana, słuchajcie. No, ale miły odjechał. Przejazd mi przed nosem zamknęli. <laughs> No, także tak to wygląda właśnie. To trzeba mieć szczęście, co? No. Ja jadę na działkę, kuźwa. Ale jestem, powiem wam, że wiem coś, wiem coś i powiem, że wiem coś. Oprócz tego, że jest elektryk, to jest firma. Jest firma i są pracownicy, słuchajcie. Ja. Szok. I zaczęli, faktycznie zaczęli. Ale super. Ja pierniczę, czyli wszystko idzie w dobrym kierunku, zobaczcie. A stanę sobie tutaj. Nie chcę tak panów kamerować.
Co mogę powiedzieć? Zaczęło się na dobre, już nie ma odwrotu. <laughs> No, bo nasza budowa jest zaczęta. Był pan, dostałem kluczyk od skrzynki, czyli jest prąd, jest założony licznik, jest prąd budowlany, no ale to wam opowiem o tym na spokojnie, będzie trochę drogo. No i firma już aktualnie odjechała, ponieważ jest około godziny, jest po godzinie 12, ale jest 30 stopni już, także chłopaki zawsze przyjeżdżają już przed 6 rano, w pół do szóstej i działają. Tak rozmawiałem z szefem tutaj, bo po prostu w ten upał się nie da robić. No dzisiaj wykopali to ręcznie, zaraz wam pokażę, przejdziemy się. No, mega szczęśliwy jestem. No i co przyjedzie, tutaj dogadałem się z firmą, przywiozą mi piasek, przywiozą mi 25 ton piachu zasypowego, ponieważ będę potrzebował na garaż oraz no później tą resztę piasku będę potrzebował tutaj na zasypkę tego, będziemy potrzebować na zasypkę już między fundament a pod posadzkę. No jakby taka wymiana tego nie gruntu, ale no nie znam się aż tak. <laughs> No i brak mi słów, powiem wam, brak mi słów, że to się tak dzieje wszystko. No i będziemy czekać teraz, będziemy czekać, miał być pan za 25 minut z tym piachem, zobaczymy. Także poczekam sobie i no i sobie pochodzę, a wam pokażę, jak jest wykopane i co jest zrobione. No, popatrzcie. Jest fajny grunt, tutaj powiedział. Oj, kurde, obróciliście się. Muszę skręcić, tu skręcić, o. Tutaj jest bardzo dobry grunt. Wszystko pójdzie bez szalunków. Geodeta zrobił super robotę, tak powiedzieli tutaj panowie z firmy. Świetnie. Także no jest wykopane, no. Kurde, w szoku jestem. <laughs> No jest elegancko wykopane. Także zaczęła się robota na dobre. No a tutaj jest ten garażyk, słuchajcie, który ma być. Tutaj mi geodeta popoprawiał słupki.
Ja dzisiaj, no tak już miałem zamiar tutaj zacząć, ale potrzebny mi jest piach, piach zaraz przyjedzie. Druga rzecz, która jest mi potrzebna, to ubijarka do tego piachu. Także ja dzisiaj będę miał ciężki dzień, pewnie będę musiał znowu lecieć tam do mamy, zabrać wszystkie narzędzia, bo tak wiecie, wypadłem szybko ze względu na te klucze, nie? No. Ja myślę, że jedzie, bo słychać. Jedzie ten wielki sprzęt teraz, żeby wysypać ten, bo słychać jego wielkie opony. <laughs> Na 100%. Na 100%, nie? Także zaraz zobaczymy, jak pan przyjedzie. No jedzie, jedzie. I właśnie teraz patrzcie, przywożą piach tymi wielkimi ciągnikami, nie? Już, żeby się nie zakopać. Już nie wożą ciężarówkami. Także pooglądacie sobie teraz. I ja też w sumie. Ale bydle jedzie, ja pierniczę. <laughs> Z tumanami kurzu. O, powolutku, powolutku widzę, żeby sobie nic nie pourywać. Ja pierniczę, szok, nie?
Do telewizji?
Słuchajcie, takie sprzęty teraz mają. O. Tyle się tu zmieniło od momentu mojego wyjazdu, że kuźwa, kiedyś to tu jeździły stare Jelcze.